Idę się przespać i chuj, rano się pakuje i do widzenia.
Szybko wrócił, co? Powiedział, że przyszedł się przespać i rano się pakuje.
No oczywiście. Już mnie więcej nie zobaczysz.
Już cię więcej nie zobaczę.
No o to ci chodzi, nie?
Weź nie pierdol. O to mi chodzi, a co ja cię wyrzuciłem?
Ja co?
A ja cię wyrzuciłem?
Przecież sam powiedział, ojciec, pakuj się i wypierdalaj.
Opie, kurwa.
Tak żeś powiedział.
Co ty pierdolisz, kurwa?
No.
No halo.
Prześpię się, kochani. Witam. Kochani, pytanie się takie rodzi. Kto by mnie zarobił stąd? Michał, ja wiem. Ale kurwa, szacunek musi być.
Izabel wpłacił pięć złotych. Hejka, pozdrawiam was kochani, Izabel z Warszawy.
Wiedział, są piaski w bolinie. Sorry, ale kurwa płaczę. To najgorsze mnie zabolało, że Zulu powiedziała, tata jest złodziej. Kogo kurwa okradłem? Kochani, sorry. Ale już nie będzie się widzieli. Żeby własne dzieci tak mnie kurwa poniżali i powiedziała tata, serio sobie. Tato, patrz. A syn mi powiedział, ojciec, pakuj się i wypierdalaj. A teraz twierdzi, że ja, on tego nie powiedział. Ja, ja się dzisiaj prześpię i rano auf Wiedersehen. Ja sobie dam radę.
Ale mam kurwa dzieci. Przepraszam, kochani. Patrzę, patrzę. To jest kurwa przykre, ale chuj. Chuj, pójdę byle gdzie spać, na ulicy. Sorry, przepraszam. Chciał pan za kawę, to sobie tam zrobię kawę, kurwa.